Dzień dobry Państwu i zapraszam na wielką analizę komiksową. Mamy ponad 10 tytułów: Egmont, DC, Marvel, Grabarze, ale także Cyberpunk. Będę o Cyberpunku także mówił. Zatem without further ado, a very much big of list of comics, which I will say, ok, czytać or do not read. Jeżeli mieliście problem, kliknijcie napisy, gdyż mój English is very strong. Lista wielka, kładę na boczek, zastanawiam się, od czego zacząć, ale chyba trzeba zacząć od Deadpoola. Czemu by nie? Od Deadpoola zaczynamy. I uwaga, uwaga. Dużo mówiłem nie najlepszych rzeczy, nie najlepszych słów, nie najmilszych słów na temat tego Deadpoolka. Dużo mówiłem, że ta seria Gerry'ego Duggana ma lows and highs i trochę na nią narzekałem. Ale to jest 13, to jest zakończenie wielkiej przygody Gerry'ego Duggana z pisaniem Deadpoola i udało mu się. Tyle wam powiem. Tutaj, jak widzicie, mamy tytuł jest Uniwersum Marvela zabija Deadpoola, ponieważ to jest bardzo istotne, że to, co się wydarzyło przez ostatnie kilka tomów, czyli sytuację, gdy za bardzo zaufał złemu Steve'owi Rogersowi, Złogersowi i na jego życzenie zamordował kogoś w Tajnym Imperium, gdy wyszło to odnośnie jego córeczki, gdy wyszło to odnośnie jego relacji, te wszystkie rzeczy zaczęły się kumulować i stał się trochę wrogiem numer jeden, ale nie tyle wrogiem numer jeden, ponieważ jego wrogowie wkopywali go w bardzo dziwne zadania. I w pewnym momencie, co tutaj jest cudownie pokazane, że Deadpool wpadł w pewnym sensie w depresję, w sensie został mega, mega zmęczony, mega mówię, naprawdę, zniszczony przez to wszystko i chciał umrzeć. Więc tutaj tak naprawdę mamy komiks, który próbuje pokazać nam samobójstwo Deadpoola i jest to komiks, który złapał mnie za serce. Który mimo tego, że mamy te śmieszki, potrafi złapać esencję Deadpoola. Czyli faceta, który trochę rozumie, że jego sposób bycia zawsze będzie jego upadkiem. Bardzo dobrze napisane, bardzo dobrze emocjonalnie przedstawione i świetne pożegnanie. Problem, jeżeli nie czytaliście poprzednich, chociaż troszeczkę, to możecie być pogubieni, ale jako osoba, która narzekała na Duggana, miała niektóre komiksy, mówiłem 2 na 6 sio do wyrzucenia, tak tutaj powiem, że to dla fanów cudowne, dla casuali dobre 4 na 6. Szczególnie przez ten emocjonalny element. To jest jedna rzecz, której ja zawsze szukam w dobrym komiksie, czy potrafię zrozumieć charakter bohatera. I tutaj, moim zdaniem, Gerry Duggan po pierwsze świetnie zakończył dla innych bohaterów i dla innych komiksiarzy, którzy będą na nowo pisać Deadpoola, a po drugie, przynajmniej sprawił, że jeżeli będę kiedyś wspominał tą serię, to powiem, że wspominam ją dobrze, wspominam ją nawet dużo lepiej, niż się spodziewałem, gdy zaczął ją pisać już dawno, dawno, kilkadziesiąt komiksów wcześniej. Zatem brawa, czytajcie, bo to jest Deadpool, którego ja kocham. Bardziej tragiczny niż śmieszny.
Meanwhile, at the Legion of Doom.
Not now!
Okay.
No to może Cyberpunczek teraz. Cyberpunczek wyszedł, Trauma Team. Przy okazji miał być premiery, to jest niedawno wyszło, to jest króciutki czterozeszytowy historyjka, którą zrobił Cullen Bunn i to jest historia Trauma Team. Ja jako osoba, która nie grała w grę, nie oceniam gry, mam w dupie to, mam gdzieś tutaj na dole, jest sobie mój Johnny Mnemonic. Gdzie jest mój Johnny Mnemonic? Ja wiem, wy będziecie... To nie jest John... Teraz moment na pisanie komentarzy. To wcale nie jest Johnny Mnemonic, uju. To jest mój Johnny Mnemonic z gnatem. Tutaj go kładziemy. W każdym razie historia opowiada właśnie o Trauma Team i o jednej z postaci w Trauma Team, która przeżyła atak, przeżyła jedną akcję, gdzie cały jej zespół został wymordowany i teraz ma wrócić znowu do służby. Zatem mamy tutaj jeden czas, to jest czas, kiedy ona wspomina to, co się działo, drugi czas, kiedy jest obecnie, rusza do służby i jeszcze troszeczkę jak jest analizowana, czy ona do służby powinna wrócić, a gdy wraca, no to spotyka osobę, której się kompletnie nie spodziewała, która brała udział w tej poprzedniej akcji. Akcja tutaj swoją drogą dzieje się niezwykle szybko. Trup ściele się bardzo gęsto. Nie mogę niestety odwrócić uwagi od tego, że dla mnie to było bardzo, bardzo jak historia Dredda z filmu Dredd 3D z Karlem Urbanem, gdzie mamy jeden budynek i próbujemy ten budynek opuścić, a mamy mnóstwo zbirów i przyjedzie, czekamy dopiero na wsparcie od naszej ekipy. Zatem miałem ten moment, że tak okej, czyta się to szybciutko, pochłonąłem to z łatwością, ale nie będę do tego wracał. I tutaj nie mogę wam powiedzieć, jak to dobrze reprezentuje świat cyberpunka, bo nie mam pojęcia. Ale jako komiks, moim zdaniem jest lekkim czytadłem, które szybko wyleci wam z głowy. Po pierwsze, będziecie czuć tą wtórność, ale będziecie czuć pozytywne elementy, chociażby ze względu na zakończenie i troszeczkę, powiedzmy, na siłę budowanie brutalności i tego, jak ciężki jest ten świat. Wciąż będę wolał za każdym razem Dredda, komiksowego chociażby Dredda, ale wydaje mi się, że mogło być znacznie gorzej, bo obawiałem się, że to będzie na przykład wprowadzenie naszego Johnny'ego, albo że tutaj na stronach dostaniemy tak dużo bohaterów, którzy są z gry, że po prostu ja zostanę zmordowany. A nie, tu mamy naprawdę Trauma Team, mamy jedną dziewczynę, nazywa się Nadia i tak naprawdę nie potrzebuję żadnej wiedzy z gry, żeby dobrze się tu bawić. Nie powiem, że bawiłem się super, ale przynajmniej nie zostałem zmęczony tym komiksem. Bardziej chyba dla fanów gry, ale przynajmniej nie będziecie czuli się wyruchani. Ja wiem, to nie jest może jakaś najciekawsza <laughs> recenzja, ale nie mogę temu dać więcej niż tam 2, 2,5 na 6.
Okay. Who's next?
Tym razem, wiecie co, bądźmy trochę poważniejsi, weźmy po coś większego. Non-Stop Comics, Mike Mignola, Nasze potyczki ze złem. Od razu pokazuję wam grafiki, ponieważ spotkałem się już z uwagami, że ludzie to odrzucą, bo mamy tutaj historię troszeczkę tak jakby <laughs> łowców zła, łowców wampirów i takie dosyć ciekawe, słodkie, krótkie historyjki, trochę bardziej zabawne, trochę bardziej Ironiczne, złośliwe, narysowane zresztą moim zdaniem. No ja nie jestem fanem Warwicka i tego, jak on to rysował, ale właśnie, gdzie właściwie za każdym razem jest jakiś twist i nasi walczący, wyglądający troszeczkę jak takie typowe brytole z XIX wieku, które bardziej blisko im do jakichś salonów i do dobrej whisky niż do łażenia po lesie. Ta dwójka no, jest tutaj właśnie nieustannie przestraszona, zdziwiona tym, jakie ten świat wampirów, potworów, smoków, wilkołaków jest specyficzny. Mam problem z tym, ponieważ po pierwsze, wizualnie bardzo mi się nie podoba ten styl. I pokazałem wam go celowo, żebyście sami mogli ocenić, ponieważ lubię styl pisania Mike'a Mignoli, szczególnie ten, gdzie on po prostu mówi, ok, robię króciutkie, śmieszne, zabawne historyjki. I dla tych, którzy uwielbiają Mike'a Mignoli, nie zawiodą się. Ale czy osoby inne, które kompletnie nie wiedzą i sięgną po to, nie czytając na przykład wcześniej Hellboya, nie znając innych dzieł Mike'a Mignoli, albo chociażby nawet uniwersum DC Mike'a Mignoli, może być ciężko. To może być komiks, od którego się po prostu odbijecie, mimo tego, że to nie jest zły komiks. I na przykład wydaje mi się, że najlepsza grupa docelowa to są ci, którzy lubią historyjki wampiryczne, którzy lubią właśnie opowieści, <laughs> nie powiem, że opowieści z krypty, inne poczucie humoru, ale właśnie Anne Rice, Wywiad z wampirem, to jest ta grupa docelowa. I oczywiście fani Mignoli. Dla reszty coś czuję, że ten komiks zostanie całkowicie olany. I pewnie powinienem, wiecie, chwalić się, powiedzieć 4 na 4 na 6, jarać się cudownie, ale nie mogę. Nie mogę, bo strona wizualna mnie trochę odrzuciła i troszeczkę to, że to tak naprawdę jest mała, szybka, dosyć zabawna lektura i nic więcej. Zatem zastanówcie się, bo to jest ciekawe porównanie. Jeden i drugi komiks jest takim małym tomikiem pełnym właściwie czystej rozrywki. Tutaj mamy głównie strzelanie i mordowanie się, tutaj mamy też dużo mordowania się, ale głównie takie puszczanie oczka, bawienie się trochę konwencją. I oba są dobre w tym, co robią. Tyle, że nie przekraczają dla mnie pewnego poziomu jakości, więc dla mnie to nie jest też 3 na 6, też będę może 2,5, ale jestem przekonany, że znajdą się fani, którzy powiedzą, kurczę, no to jest nawet więcej niż, to jest genialne, jaki tutaj jest on ironiczny, a jak śmiesznie pokazuje, że prawdziwym wrogiem wampira nie jest człowiek, a wampir, więc okej, dlatego moja relacja i moje podzielenie się wrażeniami jest jakie jest, jest bardzo subiektywne i o tym wiecie, ja nigdy nie będę najbardziej obiektywnym reżyserem życia opowiadającym wam jak żyć, tylko bardziej staram się was wrzucić w pewien element, pewien nastrój, żebyście skumali, dla kogo może ten komiks być. Bo czyste recenzje typu rozkład kadrów odpowiada tutaj sugestiom z lat 50. doktora Morfeusza. Wątpię, żeby ktokolwiek z was po takim zdaniu sięgnął po jakikolwiek komiks. Ale lecimy dalej.
Oh my God, who the hell cares?
Skoro mieliśmy wydawnictwo Nonstop Comics, to może teraz Kaboom! Kaboom, jedno z moich ulubionych wydawnictw w Polsce, które dało nam Black Beetle'a i francuskiego ziomeczka, Francesca Francavilli, który zrobił komiks, który jest takim omażem, który jest, jak to się ładnie mówi, uchyleniem rąbka swojego kapelusza do filmów noir, do komiksów noir, lata 40., To bardzo kojarzyć będzie się z The Shadow, gdzie mamy właśnie Black Beetle, który jest detektywem i który ściga i rozwiązuje zagadki. Ten komiks leci na złamanie karku od samego początku. Tam nie mamy więcej niż, nie wiem, wiecie, popatrzcie sobie te strony, tam nie ma dużo tekstu. Tam po prostu się dzieje. I to tempo jest takie, że ty przyspieszasz i pędzisz razem z tym Black Beetle. Jest dobra, dobra. Black Beetle, który zostaje wrzucony i on nie wie wszystkiego i on dopiero musi się zastanowić, gdzie on jest, co się dzieje i tak dalej. Co więcej, ten nasz Black Beetle nie robi wielu monologów wewnętrznych, dzięki czemu nie dostajemy właśnie takiego zatrzymania się, na przykład Batmany lat 80. Jestem smutny, zło, cierpienie. Nie, on jest detektywem naprawdę, który powinien z fajeczką iść. To jest wersja komiksowa tego, co często widzicie, że wpada babka do gabinetu pana detektywa, on ze wszystkich gabinetów ty akurat musiałaś wejść do mojego. To jest dokładnie to. Trup ściele się gęsto, mamy akcję, która się toczy mega szybko i dla każdego fana właśnie tego typu historii tu będziecie się bawić świetnie. Także wizualnie, ponieważ no, wątpię, żebyście mieli problemy właśnie z tą formą rysowania, malowania i z tym takim oddaniem omażu do tych lat 40. Czy tutaj jest coś więcej? Dla mnie nie. Dla mnie nie, dla mnie to po prostu była świetna rozrywka, taki popcorniak, taki dobry popcorniak, który bym oglądał dla akcji, ale czy każdy komiks musi być metaforą życia? Nie. Zatem, jeżeli lubicie komiksy właśnie akcji, ale macie dosyć superhero, macie dosyć właśnie facetów w dziwacznych strojach, no to o dziwo, Black Beetle nie jest komiksem superbohaterskim, mimo tego, że tak brzmi troszeczkę tutaj, jest właśnie komiksem trochę jak Shadow, trochę jak The Question, troszeczkę jak The Spirit jeszcze. Więc jest tutaj naprawdę takie odwołanie do świetnych tytułów i to odwołanie czuć na każdej stronie. Plus jest to po prostu dobrze narysowana historia, którą trochę się czyta, jakbyś oglądał naprawdę szybki, krótki kryminał. Krótki, który trwa 85 minut i jesteś zmęczony po seansie i bawiłeś się świetnie, nie miałeś jednej chwili, gdzie powiedziałeś: Boże, po co ten dialog? Tylko po prostu non-stop akcja. Black Beetle od K-Boom Comics. Bardzo fajna rozryweczka, moim zdaniem świetny, taka odskocznia trochę od zbyt dużej ilości superhero, szczególnie gdy macie ciągle tam jedna wielka, jedna wielka telenowela.
Well, we're waiting.
Omawiałem już dzisiaj jedną śmierć, śmierć Deadpoola, a teraz mamy śmierć potężnej Thor, tom 5 jej przygód wydawanych i pisanych przez Jasona Aarona. Jason Aaron pisze także jednocześnie męskiego Thora, niegodnego Thora i to jest historia, o której już mówiłem, już opowiadałem na kilku polecankach. A po pierwsze, jarając się strasznie tym, jak ona została wprowadzona, uważałem, że to bardzo pomysłowe, zabawne, I od razu po kilku stronach kupiłem jej charakter. Kupiłem to, że ona jest Jane Foster, jest inna, a nie, że to jest, wiecie, tak jak niektórzy właśnie mówią, to jest tylko damska wersja Thora. Nie, nie, nie. To jest Jane Foster. Ona jest inna od właśnie od Odinsona, jest inna od Thora Wojny. Poprzedni tom był to Thor Wojny. Thor Wojny był cudowny, Heimdall przecudowny, a tutaj dostajemy właściwie ukoronowanie całej historii. Ukoronowanie całej historii, gdzie kobieta, która zmaga się z rakiem, za każdym razem, gdy łapie za młot, jest bliżej śmierci. I młot właściwie, pozwalając jej ratować ludzi, zabija ją. I to jest przecudowna historia, bo jednocześnie pojawia się tutaj Mad Dog, czyli Mangog, Boże, Mad Dog, chciałem powiedzieć, czemu jest Mad Dog? Ja pamiętam, że w jakimś filmie był Mad Dog, ale Mad Dog, Man Dog, Meg, M A N G O G, bo <laughs> nie mogę tego wymówić najwyraźniej, który jest niszczycielem, mordercą bogów i on przychodzi wymierzyć karę bogom właśnie z Asgardu, którzy nie zasłużyli na bycie bogiem. I właściwie po kolei z każdym kolejnym się mierzy, niszczy cały Asgard. I jest pytanie, czy Jane Foster powinna ostatni raz, albo właściwie ostatni raz świecić za młot, skoro to może ją zabić już na pewno, czy inni poradzą sobie, czy na przykład nasz Thor Odinson uniesie nagle ciężar i to on będzie tym, który ratuje, czy obudzi się wreszcie Odyn. Wiecie, naprawdę jest tutaj sporo, tutaj bardzo ładnie została zbudowana arena na finałową potyczkę i ja jaram się jak głupi tym komiksem. Ja czytałem go sobie w miejscu publicznym, czytałem go chyba gdzieś tam siedząc sobie na dworze w kawiarni. I w pewnym momencie się złapałem na tym, że prawdopodobnie ludzie widzą, że mi łzy lecą z oczu. Bo pobeczałem. Pobeczałem tutaj porządnie. Świetne zamknięcie. Nie wiem, zastanawiam się, czy jak będę do tego wracał, bo dawałem 3-4 na 6 innym komiksów. To zakończenie to jest 4, 4,5. Także dlatego, co powiedziałem z Deadpoolem. Ja rozumiem emocjonalnie każdego bohatera, nawet buców, nawet ojca Odyna rozumiem, mimo tego, że jest strasznym bucem. I to jest ogromny plus dobrego pisania. Aaron zrobił świetną robotę, gdzie zamiast ekspozycją to po prostu uchwycił serducho każdego z tych bohaterów i zmusił trochę do poradzenia sobie z takim największym problemem, z rakiem. Swoją drogą, tutaj w opisie, gdy żegna się z tą postacią, Aaron opowiada o tym, jak dużo ludzi kontaktowało się z nim i dziękowało mu za to, że opisują właśnie walkę z rakiem i że ten komiks stał się dla nich taki osobisty. Jezu, jak ja to rozumiem. To nie jest wykorzystywanie raku jako gimmicku, to jest poważny problem, z którym się na poważnie mierzymy. Świetne komisko. Komisko.
A teraz coś z zupełnie innej beczki. Bajki, takie bajki. <laughs> Oszołamiające bajki urłałckie. Bardzo mnie denerwuje ta nazwa, bo za każdym razem jak prosiaka próbuję przeczytać i on tutaj używa takich opisów i używa tych nazw, to po prostu gubię się i on to chyba zrobił specjalnie, żeby dla mnie było ciężkie do wymowy, ale to jest w ogóle bardzo wesoła, bardzo przepiękna, cięta, ostra seria satyr, trochę parodii. To są tak mocne, świetne, genialne, a jednocześnie proste żarty, że ja to chłonąłem tak jakbym tak każdą stronę, każdy żart. Szczególnie, że czasami calutki, cała kilkustronicowa historia opiera się tylko na jednym słownym żarcie i po prostu wow, ten jeden słowny żart z reguły przy słabym pisaniu wzdychasz, mówisz, no dobra, wiedziałem od pierwszego ujęcia, od pierwszego kadru, wiedziałem, w którą stronę idziesz. Ale tutaj nie jest tak. Tutaj nawet kiedy wydaje ci się, że wiesz, to tak czy siak nie wiesz. Oczywiście, trzeba przyznać, i to od razu, uwaga, uwaga, trigger alert dla wszystkich snowflake'ów, że będzie boleć was dupa, jeżeli macie pewne poglądy, ponieważ nie oszukujmy się, dostaje tu się po mordzie niektórym idiotom, szczególnie idiotom. No ja tak może dam tylko jeden kadr, jeżeli wyłapaliście którzy no niespecjalnie używają swojej główki tak jak powinni, ale właściwie jeżeli miałbym jednym słowem opisać to przepiękne tomisko, to to słowo to jest to jest tak zabawne, tak śmieszne. I nie bierzcie tego, bo wydaje mi się, spotkałem się z tym gdzieś tam ktoś mnie o to pytał albo napisał do mnie, powiedział, słuchaj, czy to jest właśnie taka bardziej polska legenda, coś tam. Wziął to jako folklorystyczny komiks. Nie, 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 nie. Dla osoby całkiem z zewnątrz mówię wam, weźcie to i pomyślcie sobie, najgorsza satyra, najostrzejsza satyra na polską rzeczywistość. Nie bez powodu są przecież tutaj dresik Adidasa. To wszystko, co mimo tego, że bajeczki niby mówią o starych czasach, tak naprawdę te bajeczki są osadzone w dzisiejszym czasie. Nie wiem, jest tutaj tak dużo przepięknych kadrów, które uwielbiam, że aż mi trudno jest powiedzieć. Czytajcie, kupujcie oszołamiające bajeczki urłałckie. Prosiak napisał i Prosiak zrobił kawał dobrej roboty. Inny polski autor zwrócił się do mnie, bo ostatnio właśnie wydał kolejny tom przygód właśnie Grabarza. Grabarz tutaj, jak widzicie, swoją drogą, czy ja jestem jedynym, który jest na tyle stary, że gdy słyszę nadciąga Grabarz, to automatycznie mówię o Leroyu. Tak, Leroy miał taki kawałek chyba na swojej drugiej albo trzeciej płycie, gdzie było nadciąga Grabarz.
Bo grabarz to zawód powszechnie znany. O kurczę, to był dobry kawałek. Kto słuchał grabarza Leroya? Piszcie w komentarzach mi hashtag grabarz Leroya. <laughs> Jezu, to był dobry kawałek. Swoją drogą, pamiętacie, kiedy Leroy po prostu rapował, nie udawał, że jest mądrzejszy niż jest i nie ubierał garniturów i potem nagrał pornola Jezu, jakie to były proste czasy. Jakie to były proste czasy, gdy człowiek, którego lubiłeś, zajmował się tym, na czym się zna. Wiecie, ja nie lubię pytać sportowca o zdanie na temat globalnego ocieplenia. Albo czy Ziemia jest okrągła, jak Kyrie Irving, który lata samolotem i jakoś nie był w stanie tego wyłapać nawet. Jest, no nieważne, nieważne, bo się zdenerwuję. W każdym razie, to jest cała seria. Tutaj są już 3 tomy wydane i jest to dosyć ciekawa historia, która próbuje, już wam pokażę, bo znowu strona graficzna może być dla was albo odrzucająca, albo będziecie od razu kupieni. To są przypowiastki, które, wiecie co, w pewnym sensie troszeczkę Prosiaka nawet przypominają. Gdzie jest próba połączenia trochę takiego świata życia na prowincji, gdzie mamy i diabełka, i aniołka, i Bóg jest, i nie ma Boga, i jest, mamy zarozumiałego księdza, który leci na hajs, i grabarza, który nieustannie chleje i najważniejsza jest wódka, i ziomeczka, który go oszukuje, robiąc słabszy bimber i tak dalej. Sama konstrukcja świata jest fajna i tutaj Piotr Śmiechosław zrobił całkiem niezłą robotę. Problem jest też taki, przynajmniej z mojej strony, że te historie, o to, o czym mówiłem tutaj, w tych bajeczkach, że nawet nie jesteś w stanie, mimo tego, że wiesz, że będzie jeden żart z pierwszego kadru, to nie jesteś w stanie go wyłapać, a na końcu mówisz, o kurczę, ale mnie zaskoczyłeś. Tak tutaj z reguły jesteś, jeżeli są te krótsze historie, ale są te historie też dłuższe. I za każdym razem, gdy dostajemy jakąś historię dłuższą, tutaj mamy na przykład jednostronną, to te dłuższe wydają się ciekawsze, wydają się zabawniejsze i mające jakieś tam, jakkolwiek to głupio zabrzmi, wnętrze. I jakiś ten element humorystyczny jest tutaj dobrze zawarty. Najlepiej zdecydowanie jest w tym tomie, tyle że to jest tom trzeci i moim zdaniem możecie sobie zdobyć wszystkie trzy i wtedy będziecie mniej więcej kumać rozwój artysty. Bo tutaj dostajemy po pierwsze największe historie, Różaniec Świętej Apolonii. To jest właśnie cała historia, która leci przez calutki ten komiks. Więc mamy narrację, która jest znacznie ciekawsza, bo nie leci tylko jednym prostym żartem. Mamy tu nawet taką metaforę troszeczkę i trochę takiego uderzenia w pewne konwenanse, w pewne podejście ludzi. Więc tu bawiłem się naprawdę nieźle. Powiedziałem, okej, tutaj ja czuję tego autora, czuję, co chciał przekazać, narracja jest fajna, dynamiczna, ale jak sięgnąłem po wcześniejsze, to trochę wkurzałem się. Trochę wkurzałem się właśnie przede wszystkim na króciutkich żartach, które są szczególnie w tomie pierwszym. Tutaj jest trochę lepiej, bo pojawia się fajny szatanik, ale właściwie jest tutaj potencjał i dlatego polecam i dlatego gadam o tym na kanale, a nie tylko na Facebooku. Jest oczywiście to polski artysta, więc wspierajmy polskich komiksiarzy, ale jeszcze mi czegoś brakuje. Nie do końca wiem, Czy autorowi bardziej zależy, żeby być poważną historią, alegorią trochę na temat naszego świata, czy bardziej śmieszkami o alkoholiku, który jest jednocześnie grabarzem? Bo humor, nazwijmy to taki trochę morbistyczny, taki opierający się o śmierć, jest tutaj czasami okej, ale przeskakujemy pomiędzy jednym a drugim i trochę jest to takie przeskakiwanie z jednej nóżki na drugą, gdzie nie ma centrum, nie ma takiego fundamentu, który by sprawił, że czujesz, że ten grabarz jest kimś, kogo uwielbiasz, kogo rozumiesz i wpadasz w tą konkretną niszę, na przykład właśnie mega profanum i mega lecimy na żartach, a nie lecimy chociażby w troszeczkę moralizowanie. Tutaj tego moralizowania jest trochę i ten dysonans się pojawia pomiędzy stronami czasem, ale czytało się nieźle, więc wiecie, czytało się nieźle, może nie będę tego do tych pierwszych tomów, do tego jeszcze wrócę z chęcią, bo jest tutaj znacznie więcej fajnych elementów i znacznie więcej groteski. I ta groteska jest czymś, co ja moim zdaniem polecam byłbym autorowi więcej, więcej, więcej groteski, jeszcze więcej dziwności i ten świat będzie ciekawszy. Na ten moment jest okej, ale mogło być lepiej.
Okay.
Zostały mi dwie rzeczy do opowiedzenia. Jedna rzecz to jest Kingdom Come, o której mówiłem już, Jezu, to jest ciężkie, o której już mówiłem, miałem osobny materiał, gdzieś go znajdziecie, w opisie albo gdzieś na górze. Tutaj gdzieś na pewno będzie. To jest bardzo ważna rzecz, która pisana była przez Marka Waida i rysowana przez Alexa Rossa, ale także moim zdaniem pisana przez Alexa Rossa. I przede wszystkim chciałbym wam powiedzieć, że powiedziałem 20 minut prawie poświęciłem na recenzję tego komiksu, więc jeżeli miałbym tutaj powiedzieć, to jest jeden z najważniejszych komiksów zastanawiających się, co to znaczy być superbohaterem, napisanych pod koniec lat 90., na nowo stawiających wyzwania Supermanowi. To jest znacznie ciekawsze i lepsze niż każdy zły Superman, który powstał potem poza serią Injustice pisaną przez Toma Taylora. Warto to obejrzeć, warto poczytać. Dla wielu już te rysuneczki, które są Alexa Rossa, są... To jest cudowne, bo to jest rzecz, z którą się spotkałem od kilku lat, że Alex Ross, no ile można tego kolesia oglądać, ale nawet jeżeli nie chcecie po prostu tylko skoncentrować się na komiksie, a chcecie się dowiedzieć trochę więcej o historii, to tutaj macie tak dużo, a dobre 50 stron jest samych dodatków i może nawet tylko dla dodatków warto sięgnąć po to wydanie. Dla każdego historyka komiksu, dla każdego analizatora komiksów to jest tak zwany must have. I ostatnia rzecz, dum, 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 Thanos, Thanos, zresztą swoją drogą zaznaczonym miejscem, gdzie mi się coś strasznie spodobało. No już wiem co. Dobra. <laughs> W każdym razie Thanos zwycięża, Thanos przychodzi, Thanos miażdży. To jest druga część Catesa. Donny Cates, czy też Coates, ja zawsze mam Cates, zajmuje się kosmosem Marvelowym bardzo dobrze, ale to jest rzecz, która jest niezwykle trudna do napisania. Bo pamiętajcie, Thanos to jest ziomek, który praktycznie zawsze zwycięża, zawsze niszczy, zawsze jest. Jest takim, wiecie, Darkseidem, prawda?
Pierwszy tom to był taki powrót Thanosa i tutaj mamy domknięcie tej wielkiej historii, wielkiej serii z Thanosem i ona jest domknięta w bardzo sprytny sposób. Co zrobić, jeżeli masz ogromne uniwersum Marvela, gdzie masz miliard powiązań, miliard jakichś połączeń, nie możesz prawie nikogo zabić tego, ponieważ bla bla bla. Co możesz zrobić, żeby pokazać siłę bohatera, który jest taki wręcz niespotykanie wręcz morderczy, który właśnie dąży tylko do tego, żeby zniszczyć wszystko, żeby dołączyć do śmierci. I tutaj Cates zrobił najlepszą, najmądrzejszą rzecz na świecie. Lecimy do przodu, lecimy do przyszłości i nagle dowiadujemy się, co się dzieje znacznie, znacznie później. Widzicie tego starego Thanosa, Thanos Sranos z siwą bródką i właśnie dzięki temu dostajemy ogromną wolność. I Cates właśnie tak to zrobił. Powiedział, okej, no dobra, no to lecimy do przodu i zobaczmy, co się dzieje. I tutaj możemy mordować, zabijać bohaterów, zabijać złoczyńców, nagle zmusić, żeby złoczyńca stał się kimś dobrym, żeby ktoś zły stał się kimś złym, pokazać delikatne takie zalążki, dlaczego i co stało się temu Ghost Riderowi, może Hulkowi i to tak będzie, <gasps> ja będę chciał kiedyś komiks o tym napisać i ktoś może kiedyś napisze właśnie o przyszłości, gdzie ktoś tam, gdzie na przykład Hulk robi coś tam albo zostaje pojmany przez Thanosa. Więc on po pierwsze otworzył przepięknie drzwi, a po drugie dzięki temu mógł cudownie ująć esencję bycia Thanosem, bycia tym wielgachnym gnojem, tym potworem, tym morderczą tytanem, dominatorem, bogiem wszystkiego i wszystkich. Cudowna rzecz, czytało się to niam, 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 tak jakbym dostał po prostu ogromną paczkę najpyszniejszych frytek, które świeżutko wyszły, robione domowym sposobem, posypane parmezanem, koło tego sosem czosnkowym. Niam, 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 niam. Czytajcie, czytajcie. Czy to jest najlepsza rzecz, którą tutaj w tym polecajce macie? No nie biorę pod uwagę tego, ale to jest na pewno świetny, świetny tom, do którego będziecie jeszcze wracać. To jest seria z 2016 roku i ona już jest kultowa, więc to wam coś mówi. Czytajcie tego Thanosa, bo jest naprawdę znakomity. Nie będę zdradzał celowo, nie powiedziałem nic o tym, jakie tutaj były rozwiązania fabularne, żebyście się mogli bawić, ale docenicie twist, który przygotował Donny Cates, bo uważam, że to jest cudowny Donny Cates. Kurczę. Dzisiaj mój dzień nie jest wyraźnie w tym odcinku wymawianiem słów, ale to jest cudowne zakończenie, które daje wam ogrom satysfakcji. Tyle jeżeli chodzi o komiksy. Pamiętajcie, teraz jest czas, piszcie co jeszcze, co w następnej polecance. Na pewno niedługo dostaniecie 3 Jokerów, na to jest osobny odcinek. Mam jeszcze całą listę innych rzeczy, Wolverina między innymi, All New Wolverine, tutaj patrzę. Trochę tego jeszcze jest, więc nie będę. Kaczora Donalda też jest, więc będzie w następnej polecance. Mam już listę przygotowaną, a my widzimy się oczywiście następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie macham do was tutaj, macham do was, macham do was Galactusem moim kochanym. I niech Galactus was prowadzi. Trzymajcie się.